Cześć, witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj omówimy sobie sekretną gwiazdkę, ukrytą gwiazdkę. Pokażę wam, gdzie ona się znajduje. No jest to tutaj tydzień, już wam pokazuję. Letni Siorb, z tego tygodnia jest gwiazdka. I oczywiście tutaj póki lecimy, to ja przypomnę, że jeśli macie jakieś pytania, śmiało piszcie w komentarzach, ja postaram wam się pomóc i oczywiście przypnę serduszko. Pamiętajcie, że jeśli wam pomogę, możecie zostawić suba, łapkę w górę. Będę mega wdzięczny oraz użyć mojego kodu twórcy, bo z każdym zakupem w sklepie mnie wspieracie. A wracając do gwiazdki, to znajduje się ona na lepkim lasku, no i znajduje się ona na takosie, czyli właśnie na tej restauracji, gdzie kiedyś właśnie tam był chyba burger czy coś takiego. Tym razem jest akurat taco. I musimy sobie po prostu tu pobiec, jak widzicie tutaj oczywiście taco time jest. Biegniemy sobie do tej restauracji i ja wam po prostu pokażę, gdzie ona się znajduje, bo sam jeszcze nie odebrałem, ale sobie w poprzednim meczu po prostu ją znalazłem. Wchodzimy sobie tutaj i znajduje się ona tutaj między tymi stołami, tutaj siedzeniami, po prostu w restauracji. Jest to dokładnie to miejsce. Patrzcie tutaj, jest on od razu na wejściu do restauracji, podnosimy i mamy gratisowy tutaj właśnie poziom w karnecie. Wydaje mi się, że bardzo fajna sprawa. Ja wam dziękuję za uwagę. Jeśli wam się podobało, to mam nadzieję, że zostawicie suba, łapkę w górę. No i co? Ja już nie przedłużam. To było na tyle. Trzymajcie się do następnego. Siema!